Witam Was z tej strony Profesor S. I dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić fajerwerki. No. Pewnie jakaś część z Was tego nie wie, a więc dlatego Wam to pokażę. Zaczynamy od takiej najprostszej. Ale zanim to trzeba zrobić gwiazdkę pirotechniczną, a ją można zrobić w taki sposób, jeśli chcecie normalną. Normalna się robi w taki sposób. Potem można zrobić jeszcze trochę inną. O, taką. Ja akurat wybrałem niebieski barwnik. To mi się podoba. Można zrobić takie oraz takie. No. Teraz trzeba zrobić coś takiego. Tak. I to jest to. Te fajerwerki to jest z tego. Takie zwyczajne. Teraz robimy z tego. To jest fajerwerka z tego. Teraz robimy z tego. To akurat lubię najbardziej. Jak widzicie, widać taki jakby wybuch. Teraz z tego. Ciekawe jest, że do tego potrzebna jest głowa Steve'a. Ale efekty są fajne.
Widzicie? Mam nadzieję, że ten filmik Was czegoś nauczył. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście, to oczywiście kliknijcie ten czerwony przycisk subskrybuj. A ja Wam dziękuję, jeśli zasubskrybowaliście mój kanał i żegnam Was na dzisiaj. Pamiętajcie, że jeśli zostawicie 1000 subskrypcji, to na zawsze będzie dodatkowy filmik tygodniowo. Więc zostawiajcie subskrypcję, jeśli chcecie o jeden filmik więcej tygodniowo. A ja się na dzisiaj z wami żegnam. Przypominam, że jutro jest następny filmik.